Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run
Tak się ładuje kapsułę C O dwa.
castle in the sky. Won't you take give me wings to fly?
Tu się ładuje kulki, a tak się z niego strzela. Cześć, z tej strony Svater, a to R trzydzieści jeden na C O dwa, czyli Colt od Army Armament. Zapraszam do oglądania. Dla kogo jest ta replika? Dla każdego. Dla małego i dużego. Całość wykonana z metalu, okładziny tylko zostały wykonane z tworzywa. Możemy je również wymienić, nie stanowi to problemu. W zestawie otrzymujemy papiery, replikę,
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle
magazynek na C O dwa,
We can run away and leave this world
klucz do magazynków i taki oto przedmiot. Niezbyt wiem, do czego on służy. Myślę, że ma to coś związek z magazynkiem albo jest pomocny przy rozkładaniu repliki, którą od czasu do czasu trzeba konserwować. Jeśli wiecie, do czego to służy, napiszcie w komentarzu. Klasyczne i popularne rozwiązanie odnośnie blokady spustu, czyli blokada w chwycie pistoletowym. Replika zaopatrzona jest w system Blow-Back, który działa świetnie i oddaje realizm. No ale replika zjada dużo gazu. Serio dużo. Jedna kapsuła starcza na dwa magazynki. Przy trzech magazynkach Blow-Back nie jest już taki płynny, a przy czterech praktycznie co chwilę trzeba go przeładowywać. Później słychać syk i trzeba zmienić kapsułę. Replikę testowałem na odległości dwudziestu pięciu metrów i niemal wszystkie strzały padały w cel. Ma potencjał na dalszy dystans, lecz nie jest to jej priorytetem. Jak dla mnie jest świetna. trzysta dwadzieścia F P S ów pozwala zabrać ją na C Q B.
A system blowback i co za tym idzie, no ten odrzut w opór oddaje realizm. Podsumowując, dla kogoś, kto szuka dobrego, klasycznego Colta M tysiąc dziewięćset jedenaście z dobrym blowbackiem, w dobrej cenie, albo chociażby dobrej repliki bocznej, z pewnością mogę ją polecić. Odnośnie jeszcze dużego zużycia gazu. Dużo jego ucieka przy blowbacku. Jest to związane z nieszczelnością jakiejś części, zapewne cylindra, który kosztuje około trzydziestu złotych. No więc to by było na tyle. Subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Zostaw łapkę w górę. Trzymajcie się. Pozdrawiam.